Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale Króla Pustkowia? Ludzie drodzy, jakie historie mam dzisiaj do opowiedzenia, naprawdę wstrząsające. Okazuje się, że kolejny typ zleciał tam w Tatrach, wspinał się na rysy, no i tam go przecierało po tych skałach, słuchajcie. Chyba święta jednak spędzi w szpitalu, a kto wie, może nawet w kostnicy. Znowu trzeba było typa ratować z naszych pieniędzy. No widzicie, nie przemówisz po prostu wariatowi do łba, on musi tam pójść, bo on przyjechał na święta do Zakopanego, kupił sobie, prawda, pokój wynajął w ekskluzywnym hotelu, no bo te hotele tam są przed świętami to jeszcze o wiele droższe niż normalnie w sezonie. Chciał jeszcze Sylwestra spędzić, ale mówi, ja jestem wielkim bohaterem. Tutaj poszedł do sklepu bez żadnego przygotowania, nakupował tam jakichś urządzeń wszelkich. To są urządzenia diagnostyczne, bo one mierzą tutaj tętno, tu uderzenia serca, tu krew, tutaj glukozę we krwi. Wszystko miał mierzone. Kupił sobie czekany, raki, wszystkie tutaj urządzenia, kask, no ale zleciał, zdupczył się z tych, prawda, z tej góry. Szukali go tam, odnaleźli go, helikopterkiem go przewieźli. Helikopterkiem to ja nie wiem, czy państwo żeście kiedykolwiek y, korzystali z takiej formy transportu. No ja nie korzystałem, ja jeszcze nie leciałem helikopterem nigdy, no ale jak się spadnie, to można się przelecieć jeszcze przy okazji helikopterkiem y, za pieniądze podatnika. No ale tych wygłupów przed świętami mamy bardzo dużo, drodzy państwo. Już za niedługo Wigilia oczywiście, no bo wszyscy wiemy, Wigilia, będziemy świętować. Ja już musiałem dzisiaj troszkę pierożków spróbować, nie mogłem się powstrzymać naprawdę. Mam nadzieję, że po świętach nie będę wyglądał jak jeden wielki pierożek. No chyba nie, chyba to rozchodzę tutaj na, w górach zaraz od razu. Prawda, a pogoda teraz jest u mnie mgła, słuchajcie, taka, że nic nie widać, odległość trzech metrów, widoczność, także raczej nawet w góry gdzieś tam wyżej to bym się nie wybierał, mimo że śniegu nie ma. Nie ryzykowałbym. No ale Petru rok temu, prawda, pracował w Biedronce, to państwo wiecie. Poszedł chłop tam na cały dzień na kasie siedział pracować w Biedronce, bo już miała wchodzić w życie ta ustawa o wolnym dniu wigilijnym, prawda? I Petru tam grzmiał, słuchajcie, tu wszem i wobec, że gdzie, tu Wigilia wolna, strata taka wielka dla budżetu państwa polskiego. Cóż my zrobimy, kiedy my panu Donaldowi nie damy tych pieniędzy, to potem on nie będzie miał z czego rozdawać tych pieniędzy. No ludzie drodzy, no! Zrobili wolną Wigilię i pan Donald teraz co zrobi? No komu da? Powie, że nie ma i jak my będziemy w oczach świata wyglądać? Co, że my już nie dajemy?
Weźcie się w ogóle w łeb puknijcie tam. Wolną Wigilię zrobili. W Lidlu im wydłużyli godziny pracy. Oni tam teraz zamiast czternastu godzin to muszą szesnaście pracować. Yy, prawda, żeby to wszystko obsłużyć, albo nawet dwadzieścia godzin, no bo ja tutaj powiedziałem, że pracowali czternaście, jedna zmiana czternaście, prawda? Jedna zmiana czternaście, druga czternaście, te zmiany zachodzą na siebie, to jest łącznie dwadzieścia osiem godzin na dobę, wyrobią to wszystko, zysk będzie dla Niemca idealny, ale teraz Wigilia jest wolna i pan Donald będzie miał mniej pieniędzy po prostu w kasie, no ludzie. Nawet jeśli nie idziecie do tej roboty w Wigilię, bo ja rozumiem, że tam macie wolne, prawda? Jak ktoś chce, to oczywiście może pracować. Ale jak nie idziecie, no to dajcie tą dniówkę panu Donaldowi, niech tam ma te pieniądze, no. Już nawet bez rozliczania tych podatków wszystkich, dajcie mu tam te parę stówek, no. Święta idą, pan Donald też potrzebuje, on się tak troszczy o wszystkich, o Polaków się nie troszczy, ale Polacy nie są od tego, żeby się o nich troszczyć, Polacy są od tego, żeby się mieli troszczyć o cały świat najlepiej, więc my musimy pomóc wszystkim. Absolutnie i nawet sami sobie wypłacimy reparacje za zbrodnie Niemców z czasów drugiej wojny światowej. Ale teraz jest dzisiaj historia do opowiedzenia, drodzy Państwo, kapitalna, no fantastyczna naprawdę. Pan Leszek z Pelplina, słuchajcie, w województwie pomorskim. Jest na ustach niemal całej Polski. Cała Polska mówi o panu Leszku. Jak oni znaleźli tego Leszka, to ja nie wiem. Albo pan Leszek sam się odnalazł gdzieś tam w tych social mediach, albo twierdzi, że on nie szukał rozgłosu, no ale jednak znalazł rozgłos. No to ja nie wiem. Wszystko dzięki niezwykłemu gestowi w Biedronce. Pan Leszek poszedł do Biedronki, ludzie drodzy. Sprawą, sprawę w sieci opisała mama dziewczynki, która nie miała czym zapłacić za zakupy. No to wysłała dziecko do Biedronki na litość boską. Dziecko wysłała, słuchajcie, do yy, Biedronki, żeby zakupy zrobiło. Dała jej kartę, na której nie było kasy, no nie miała czym zapłacić za zakupy. I teraz, yy, bo nie zadziałała jej karta. No to jak to nie zadziałała jej karta? No to karty działają z reguły. No nie działają, jak nie ma środków, prawda? Albo mamusia już przekroczyła limit na karcie. No ja rozumiem, że mogła zakupy zrobić torebkowe, bucikowe albo jakieś inne. Ale nie będziemy w to wnikać, drodzy Państwo, bo troszkę żartów oczywiście też musi być. Ale te, teraz i to jeszcze kasowali się w tych kasach takich samoobsługowych, słuchajcie, tam to już w ogóle nie kasujemy produktów, jeszcze wykonujecie, nie dość, że was zdzierają na was, to jeszcze idziecie do tej kasy samoobsługowej i jeszcze sami robicie za kasjera w Biedronce, no to się nie godzi, drodzy Państwo. Tak robić nie wolno, no jak się pozwalacie nacinać, no to będą was doili po prostu w nieskończoność. I wtedy na pomoc właśnie ruszył pan Leszek i uiścił rachunek, słuchajcie. I teraz fakt, rozmawiał z darczyńcą, który tak wzruszył znowu Polaków. Stoi biedna dziewczynka po prostu z zapałkami i pan tutaj... Ja tu się... No oczywiście to jest tylko żart taki, prawda, nieznaczący. Stoi biedna dziewczynka, naładowała do koszyczka zakupów żelek, chipsów, toksycznych napojów wszelkiej maści, żeby to było fajnie na tym stole postawić, prawda? Trucizny tam do tego koszyka włożyła. Pan to się nawet nie zastanowił, co ona tam kupiła w tej Biedronce. No bo ja rozumiem, że i w Biedronce można jakieś produkty kupić, Raz na jakiś czas też się pojawiam, ale kupuję inne produkty, o których tutaj nie będę dzisiaj mówił, bo kogo to może interesować. Ale nie kupuję jedzenia przede wszystkim w Biedronce, a już całej tej chemii tam toksycznej, koncernowej, no to bym się nie odważył naprawdę. I bardziej bym doradzał ludziom, żeby nie korzystali z tego śmietnika żywieniowego. No ale ta dziewczynka nie miała, koszyk pełny, tam te zakupy się wysypywały przy tej kasie samoobsługowej. Pan Leszek tam doleciał w ogóle, wyciągnął emeryt biedny, w ogóle nie miał tych, nie miał na nic na lekarstwa i zapłacił jej, uiścił rachunek. I teraz rozmawiali, słuchajcie, z tym panem Leszkiem. To jest bardzo skromny człowiek, wyobraźcie sobie. Nie zrobiłem tego gestu dla poklasku ani sławy, widzicie, i wszyscy wiedzą, pan Leszek. I teraz kim jest tajemniczy pan Leszek? Za niedługo tajemniczy pan Leszek pojawi się w telewizji śniadaniowej. To jest ten oto tajemniczy pan Leszek, wielki Polak. Była to po prostu ludzka reakcja w danej chwili. Mam też nadzieję, że takich zwyczajnych odruchów pomocy będzie między ludźmi jak najwięcej. No ja myślę, że tak, że będzie jeszcze więcej, bo już mało było, prawda? Już mało było, ale to jest gest zasługujący jednak, drodzy Państwo, na uznanie. No facet, obcy facet podchodzi do dziewczynki, może to, słuchajcie, była jakaś projekcja, może on sobie wyobrażał, bo leków nie wziął, może, może nie wziął, może mu coś mu się stało, może to była projekcja, że to jest jego córka, że on pomaga, że on bardzo by chciał pomóc, a może sam jest bardzo skromnym człowiekiem, może bardzo samotnym, może sam na te święta będzie spędzał. No cuda tutaj można, oczywiście w formie tylko i wyłącznie żartu, bo ja to doceniam taki gest, bo ludziom trzeba pomagać, oczywiście. Ludzka reakcja w danej chwili. Mam też nadzieję, że takich zwyczajnych odruchów pomocy <laughs> będzie jak najwięcej. No, jakbym się dowiedział jeszcze, że to była dziewczynka z Ukrainy, no to nie byłoby to dobrze, ale nic tutaj nie napisano, więc być może to była dziewczynka z Ukrainy, ale zostawiam to już na zupełnym uboczu, bo oni też tam bardzo potrzebują. Oni tam na prąd nie mają, bo tam zima idzie, a tam pan Putin jakąś, jakiś granat tam w elektrowni, prawda, wybuchł i coś się tam stało, jakieś urządzenia się zniszczyły, cała ta infrastruktura, więc oni mają tam bardzo duże problemy, więc i tak im musimy dać jeszcze, no ta pożyczka tam, która została teraz jeszcze zadekretowana w czasie przyjazdu Zełenskiego do naszego fantastycznego kraju, no też musimy dać. No i widzicie taki skromny gest zwykłego człowieka, pana Leszka, i tutaj taki wielki gest, ale też skromny, polskiego rządu. A teraz się zastanawiam, drodzy Państwo, bo jak te artykuły są pisane? W sklepie była mała dziewczynka, słuchajcie. Mała dziewczynka. A jaka to jest mała dziewczynka? Bo ja nie wiem. Kiedyś mała dziewczynka to była mała dziewczynka, no to tam nie wiem, osiem, dziewięć, dziesięć maksymalnie lat to jeszcze była mała dziewczynka, od jedenastu to już jest nastolatka, ale dzisiaj te nastolatki, które tam, prawda, opychają się y, tym wszystkim, co jak te kaczki tam rosną, prawda, bardzo szybko w tych, y, na tych y, fermach, y, prawda, y, dziwnych, no to ja myślę, że te dzieciaki już wyglądają troszkę inaczej niż takie dzieci jeszcze w P R L-u w latach osiemdziesiątych. Ale mała dziewczynka przyszła, słuchajcie, okazało się, że karta nie zadziałała, wtedy na pomoc ruszył Jeden z klientów sklepu i uiścił ten rachunek. I mama napisała coś takiego, słuchajcie, w social mediach. Szukam pana, który zapłacił mojej córce za zakupy w Biedronce. Córka korzystała z kasy samoobsługowej i miała problem z kartą płatniczą. Nie była to mała kwota. To ile ona zrobiła tych zakupów? A ile to jest mała kwota? No bo ja się czepiam, no bo się zastanawiam, drodzy państwo. Nie była to mała kwota. Mała dziewczynka, nie była to mała kwota. Mała dziewczynka, duża kwota. Czy to może była duża dziewczynka już, ale jednak mała. Jeśli chodzi o metrykę i duża kwota. No nie wiem, no dla mnie duża kwota to jest dwieście złotych, słuchajcie. dwieście złotych to jest dla mnie bardzo dużo pieniędzy. No może się ktoś śmiać, no ale tak jest. Ale nie była to mała kwota, czyli mama po prostu poszła, wysłużyła się, bo mama pierniczki piekła, yy, prawdopodobnie w domu, albo pierożki lepiła, albo nie wiadomo, karpie tam tłukła, czy robiła cokolwiek i wysłała dziewczynkę. I dziewczynka przys- przyszła z zakupami, mama szczęśliwa, ale mówi nie, nie mogę tego przyjąć. My możemy tylko dawać, nie możemy przyjmować, my nie chcemy przyjmować. I słuchajcie, ja zauważyłem taki kompleks y, ludzi, y, którzy boją się przyjmować jakieś dary. Oni mają z tym problem. Sam zrobiłem parę prezentów takich y, świątecznych, paczek mięsnych, bo tam ogłosiłem na kanale, że ludzie, którzy tam chcieliby trochę tego mięska, z mało zarabiają, to zrobię. No i rzeczywiście parę rodzin, parę y, ludzi się zgłosiło, tam nie pytałem o nic, nie sprawdzałem, czy mają, czy nie mają i tak dalej. Wziąłem, zrobiłem te paczki. Świąteczne paczki zostały wysłane, ale wielu ludzi miało takie opory, że nie, że to jednak czy to wypada, czy to przyjąć, czy tego nie przyjmować, bo to takie żałosne, że my bierzemy. Ludzie, jest potrzeba obdarowania kogoś i wtedy się normalnie to robi. Normalnie to robimy, dajemy z czystości serca. Mamy, to dajemy i dawajmy, jak możemy pomóc, nawet w takich sytuacjach. Chyba że ta dziewczynka kupiła rzeczywiście jakiś satanistyczny syf zachodni. Zakładam, że bardzo możliwe, chyba że mama powiedziała, że ma kupić tylko inne produkty takie świąteczne, prawda? Na przykład mak, który jest jeden procent tańszy, jak to porównując ceny z zeszłego roku, bo to nam załatwił pan Donald na święta. I słuchajcie, nie była to mała kwota, więc chciałam zwrócić pieniądze. Jednocześnie chcę podziękować panu z całego serca za okazaną pomoc. No i to jest kapitalna rzecz, naprawdę kapitalna. Jej wpis poruszył tysiące internautów. Mnie też poruszył. Muszę przyznać, bo jestem bardzo wrażliwy na los potrzebujących. Zaroiło się pod nim od reakcji i komentarzy, a jeden był szczególny. Okazało się, że znalazł się poszukiwany klient o ogromnym sercu, czyli nie szukał, nie zrobił tego dla poklasku, nie zrobił tego dla sławy, ale poszedł tam po prostu, gdzie ten wpis się pojawił, to chyba szukał tego wpisu. Ja nie wiem, albo może to ustawka była. Nie no, ludzie, to już żarty tutaj moje, z mojej strony. Ale odnalazł się, słuchajcie, starszy pan Leszek z Pelplina w województwie pomorskim, nie szukał sławy, poklasku, nie zrobił tego dla, prawda, jakiegoś tam pokazania swojej dobroci i odnalazł się pod tym wpisem tej matki i wszyscy się dowiedzieli, że to jest ten pan Leszek i on chce zachować anonimowość na Facebooku. No to ja myślę, że tak. No to myślę, że tak. Proszę się absolutnie nie martwić. Cieszę się, że mogłem pomóc. W takim czasie drobne gesty znaczą najwięcej.
Więc niech dobro idzie dalej, niech dobro idzie dalej. A jeśli chciałaby się pani odwdzięczyć, to najlepiej przeznaczyć te pieniążki na mały prezencik dla dziecka pod choinkę. Życzę dużo ciepła i pięknych świąt. Czyli mała dziewczynka mały prezencik dostanie jeszcze na święta oprócz tych zakupów, albo za te pieniądze, które miały iść na zakupy, ale tylko mały prezencik, ale zakupy były już duże. To dziewczynka teraz może powiedzieć, że ona chce prezencik za całą kwotę tych zakupów. I ja myślę, że powinna się tutaj postawić tej mamie. Co to jest mały prezencik? A kto to by chciał mały prezencik dostać? Niech sobie w ogóle, co on tutaj napisał? Mały prezencik. Zakupy były duże, tam pewnie z pięć, osiem stów może to wszystko kosztowało. Pan mówi, że ja to ufundowałem, a teraz mówi, że mały prezencik. Nie, niech ma też dziecko duży prezencik. Niech sobie idzie do Biedronki, niech sobie jeszcze coś fajnego kupi. I pan napisał coś takiego. Dziękuję za wiadomość oraz zainteresowanie. Chciałbym jednak zaznaczyć, że nie zrobiłem tego gestu dla poklasku ani sławy. Była to po prostu ludzka reakcja w danej chwili. Cenię sobie prywatność i wolałbym, aby ta sytuacja pozostała za kamerami. Mam też nadzieję, że, w takich, że takich zwyczajnych odruchów pomocy będzie między ludźmi jak najwięcej, a obojętności jak najmniej. Jego postawa powinna być wzorem dla wielu Polaków. To jest wzór dla wielu Polaków w ogóle, jak w czasach komunistycznych. Zdajcie sobie sprawę, którzy w, gon- w gonitwie świątecznej zapominają o ludzkiej życzliwości. Kiedyśmy zapomnieli o ludzkiej życzliwości. Myśmy to państwo wypatroszyli z ludzkiej życzliwości, a oni tutaj mówią, że zapominają o ludzkiej życzliwości. No ja myślę, że jednak nie. No ale takie gesty rzeczywiście przy okazji świąt, no bo święta to chcemy też pokazać, żeśmy trochę lepsi są. No a już za niedługo to już na Jurka Owsiaka wszystko idzie i pan Jurek to wszystko tam rozda te pieniążki. No troszkę weźmie dla siebie też, no wiadomo, no dlaczego ma nie wziąć? No co, co to pan Jurek nie może zarobić z racji tego, że tam zbiera te pieniądze? Też mu trzeba dać trochę. A Wigilia z racji tego, że jest wolna, dajcie panu Donaldowi, ile tam zarabiacie dziennie? Trzy stówy, pięć stów, niektórzy wyślijcie panu Donaldowi, niech też ma. To tyle z mojej strony, pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!